W przydomowym ogrodzie życie prawie nad stan mogłabyś mieć, moja pani. Lecz cóż radzić na to mam, nakrył ogród dziki łan i myśmy tacy zaplątani. Bo w ogrodzie rośnie pnącze, w dzikim winie świat się plącze. Bo w ogrodzie dzikie wino, kto je tutaj siał? Bo w ogrodzie rośnie pnącze, w dzikim winie świat się plącze. Bo w ogrodzie dzikie wino, kto je tutaj siał? Powiedz, kto mógł zasiać to dzikie wino, może to zrobiłaś ty. Ej, dziewczyno, powiedz, kto mógł zasiać to dzikie wino, kto je tutaj dał. Gdy ona mówi do mnie, że karocą jechać chce, i mówi do mnie tak jak do ściany. Nie o to wcale chodzi, że karocy nie ma, nie. Ja jestem tylko cały zaplątany. Gdzie to wino dzikie pnącze, czemu już nas nie oplącze? Mogę z tobą w winie ginąć i w osłonę winną zwinąć. Gdzie to wino dzikie pnącze, czemu już nas nie oplącze? Mogę z tobą w winie ginąć i w osłonę winną zwinąć. Powiedz, kto mógł zasiać to dzikie wino, może to zrobiłaś ty. Ej, dziewczyno, powiedz, kto mógł zasiać to dzikie wino, kto je tutaj dał. W zaciętości wpadam w gąszcz i buszując w pnączu zrywam wszystko z drzwi i ze ścian. Ona nagle mówi, że wina pragnie, wina chce. Ja jestem w pustym domu zaplątany. Gdzie to wino dzikie pnącze, czemu już nas nie oplącze? Mogę z tobą w winie ginąć i w osłonę winną zwinąć. Gdzie to wino dzikie pnącze, czemu już nas nie oplącze? Mogę z tobą w winie ginąć i w osłonę winną zwinąć. Powiedz, kto zasieje nam dzikie wino, może zrobisz dla mnie to. Ej, dziewczyno, powiedz, kto zasieje nam dzikie wino, kto je tutaj da.